Witam w odcinku 15 rzeczy, które każdy gracz w VR chciałby dostać. Odcinek będzie podzielony na trzy części. To będzie gry, software oraz hardware. Każda kategoria zawiera po 5 pomysłów oraz na samym końcu wspomnimy sobie dodatkowe 5 bonusowych rzeczy, które każdy Wam powie, ale oczywiście warto o nich wspomnieć. Zapraszam. Pierwsza kategoria, czyli gry, to jest zbiór gier, których osoba obdarowywana raczej nie będzie miała. Jest to zbiór gier stosunkowo nowych lub stosunkowo nieznanych, więc zapraszam do słuchania. Pierwsza gra na naszej liście to Red Matter 2. Jest to gra, tak zwany symulator chodzenia, gdzie tak naprawdę chodzimy, rozwiązujemy zagadki środowiskowe, zagadki logiczne. Gra ta dostała ostatnio aktualizację z update'em grafiki dla Questa 3, więc mamy pewność, że gra będzie wyglądała świeżo, będzie zapierała dech w piersiach i każdy prawdopodobnie będzie się w niej świetnie bawił. Gra jest dostępna na komputerach PC, na PSVR 2, a także na Questach 2 oraz 3.
I can't control it. Sasha? Sasha?
Druga dzisiaj omawiana gra to Assassin's Creed VR Nexus, największy hit VR-owy ostatnich miesięcy i tak naprawdę najlepszym sposobem, żeby opisać tą grę, to po prostu Assassin's Creed, tylko że w VR. Mamy do dyspozycji stosunkowo duże mapy. Gra oczywiście dużo lepiej wygląda na Questie 3 niż Questie 2, natomiast podobno na Questie 2 również jest bardzo dobrze grywalna. W grze wsiadamy za stery trzech legendarnych asasynów, czyli Ezio Auditore, Connor Kenway, a także ta z Odyssey, jak ona miała. O, właśnie, Cassandra. Gra jest niestety do kupienia tylko i wyłącznie na headsety Mety, czyli Quest 2 i Quest 3.
Today on the canals with my good friend Ezio.
Tutaj niestety gracze PC-towi oraz PSVR muszą się obejść smakiem.
What could be better? Flatter me as always, Antonio. Rizzo is awaiting on delivery of a jewel-encrusted Carnevale mask. Trail his capo. Humiliate him publicly.
In the end.
Kolejna gra to Bonelab. Bonelab to produkcja znanego i cenionego w kręgach VR studia Stress Level Zero.
Grę cechują interesujące i niedoścignione w tym momencie interakcje fizyczne gracza ze światem, a także świata ze światem, jak się okazuje. Bardzo dobra grafika oraz możliwość odpalenia gry nie tylko na komputerze, ale także na Questie 2 oraz 3. Niestety gra nie dostała update'u wizualnego na Questie 3, dlatego będzie wyglądać i prawdopodobnie działać dokładnie tak samo na obu urządzeniach. Oczywiście najlepszą opcją zagrania w tą grę jest PC, ponieważ tam najłatwiej zainstalujemy mody, których ten tytuł jest najbardziej znany. Arizona Sunshine 2. Absolutna świeżynka, która wyszła 7 grudnia. Dostępna jest na komputerach osobistych, PlayStation 5 oraz Questach, także do wyboru, do koloru, ktokolwiek ma VR, bez problemu w nią zagra. Gra cechuje się przepiękną grafiką, interesującą, wybuchową historią, świetnymi interakcjami między graczem a światem, świetnym feelingiem strzelania z broni, a także walki wręcz. Jeśli szukacie najbardziej soczystego mordowania zombie w VR-ze, Arizona Sunshine jest dla Was. Zapraszam również na gameplayową serię na moim kanale, która wychodzi co drugi dzień i trwa już w tym momencie.
That's just not me.
I ostatnią pozycją w kategorii gry jest coś, co tak naprawdę ciężko nazwać grą. Tutaj nie możemy umrzeć, nie możemy też wygrać, nie możemy przegrać. Tak naprawdę liczy się tylko nasza satysfakcja i to, jak dobrze się bawimy grając w tą grę, a mam na myśli Electronauts. Najprościej opisać Electronauts jako symulator DJ-a z auto-aimem. Bardzo ciężko tutaj zagrać złą nutę, bardzo łatwo tutaj zagrać dobrą piosenkę. Mamy do dyspozycji mnóstwo tracków, dużo instrumentów, każdy znajdzie coś dla siebie. A kategorię software otwieramy jednym z najważniejszych programów, jakie możemy tak naprawdę kupić dla naszego Questa bądź Pico. Jest to Virtual Desktop, czyli aplikacja do bezprzewodowego łączenia się z naszym komputerem osobistym. Dzięki temu nie potrzebujemy kabla do grania. Jedyne, czego potrzebujemy, to dobrego routera Wi-Fi, w miarę szybkiego internetu oraz połączenia do routera prosto z komputera. Aplikacja ma mnóstwo opcji, dzięki którym nawet jeśli wasz komputer nie jest w stanie podołać streamowaniu gier VR, bardzo możliwe, że będziecie w stanie go do tego zmusić.
A jeśli w waszym sercu nie gra David Guetta, za to spokojnym głosem Bob Ross mówi, że nie ma pomyłek, a są tylko szczęśliwe przypadki, mam dla was Vermilion. Software, gdzie możemy malować obrazy. Cechuje się świetnym odwzorowaniem siły, z jaką naciskamy oraz kątem, z jaką naciskamy nasz pędzel do płótna. Możemy również puścić sobie w tle filmy z YouTube'a, tutoriale, bądź też nawet Boba Rossa i malować razem z nim. Ale w kolejnym punkcie wracamy do muzyki i tym razem mamy Piano Vision, czyli grę, nie grę, tak naprawdę software, który służy do nauki gry na pianinie. Mamy wgrane kilka piosenek, oczywiście software jest płatny, ale tak naprawdę wyjdzie nam dużo taniej niż nauka gry na pianinie, a przyjemność dużo, dużo, dużo większa. No, pod warunkiem, że nie lubicie gadać z ludźmi. A kolejną pozycją jest Powerbeats VR, czyli program do ćwiczeń. Wyróżnia go całkiem dobra grafika, opcja Pass-Through, gdzie możemy ćwiczyć we własnym pokoju i przedmioty będą po prostu się w nim pojawiały. Więc jeśli chcecie osobie obdarowywanej dać znać, że czas iść na siłownię, kupcie jej to i już nie będzie musiała iść na siłownię. Będzie mogła robić te wszystkie ćwiczenia w domu. I kategorię software kończymy kolejnym programem dla artystów. Tym razem mamy do czynienia z aplikacją do malowania sprayami. Akurat tej osobiście nie testowałem, natomiast widziałem mnóstwo recenzji faktycznych graficiarskich artystów, którzy wypowiadali się bardzo pozytywnie na jej temat. Więc jeśli kupujecie to komuś, kto lubi VR i lubi również graffiti, nie ma problemu. Może tym razem uchronicie go od kolejnego mandatu za niszczenie mienia. I tym sposobem dochodzimy do kategorii hardware. I pierwszym przedmiotem na naszej hardware'owej liście są gripy do kontrolerów. Tutaj tak naprawdę zależy od typu kontrolerów, które osoba obdarowywana ma, ponieważ gripy dla Oculusa Questa 2 mogą nie pasować do Oculusa Questa 3. Tak było w moim przypadku. Tak samo gripy z Oculusa Questa 1 nie będą pasować do Oculusa Questa 2 i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj musicie się upewnić, którą wersję headsetu ma osoba obdarowywana. Takie gripy można kupić tak naprawdę na AliExpress, na Allegro lub na każdym innym serwisie. Ceny wahają się od 50 zł do kilku stów, więc tutaj już zależy od waszej gestii i od waszej oceny, które są tak naprawdę najlepsze. Ja podlinkuję prawdopodobnie kilka przykładów, które według mnie powinny się świetnie.
I jak już jesteśmy przy trzymaniu rzeczy, również świetnym pomysłem byłoby kupienie tego, co trzyma headset przy naszej głowie, czyli tak zwany headstrap. Paski do headsetów, które fabrycznie przychodzą z Questami, są niestety koszmarnej jakości. Wiele osób boli od nich twarz, bądź też inne części czaszki, więc na pewno świetnym pomysłem byłoby kupienie nowego. Często niestety jest to dosyć droższa zabawa. Tutaj już tak naprawdę zależy, jak bardzo kochacie osobę obdarowywaną. Ale tutaj podam jedną alternatywę, która powinna być w dosyć podobnej cenie, natomiast dużo lepsza. Ale to też zależy od osoby obdarowywanej. Następny. No okej, ale powiedzmy, że nie macie setek złotych, żeby wydać na jakieś tam gripy do kontrolerów albo jakieś headstrapy. Na szczęście Oculus Quest 2 oraz 3, o jeden w sumie też, to są headsety mobilne, a żeby je przenosić, będzie potrzebny jakiś pokrowiec, którego w zestawie niestety nie ma. Więc jeśli chcecie wydać jak najmniej pieniędzy, ale dalej kupić coś interesującego, coś fajnego, coś, co na pewno się przyda, pokrowce są naprawdę świetnym wyborem i możecie je znaleźć praktycznie w każdej cenie i na pewno znajdziecie jakieś, które nie tylko będą w waszej kategorii cenowej, ale także powinny dojść na czas. No dobra, no to powiedzmy, że chcecie wydać naprawdę dużo pieniędzy, że bardzo kochacie tą osobę i chcecie jej dać coś, czego będzie używała praktycznie codziennie, pod warunkiem, że używa headsetu codziennie. No to mam dla Was stacje dokujące. Stacje dokujące są dostępne dla praktycznie każdego mobilnego headsetu, Pico, Quest, nie ma znaczenia. Znajdziecie je praktycznie w każdej cenie, o ile każda cena to przynajmniej kilkaset złotych, ale uwierzcie mi, warto coś takiego kupić. Ale wszystkie te pozycje są dla osób, które już mają VR i są obeznane z VR-em i prawdopodobnie te wszystkie gry już mają, te wszystkie akcesoria już mają. A co z ludźmi, którzy tego VR-u w ogóle nie mają, ale nie chcę też wydawać za dużo pieniędzy? Nie ma problemu. Prezentuję Wam Oculus Quest 2. W tym momencie używane egzemplarze można kupić za niewiele więcej niż 500 zł, czasem nawet mniej. Tutaj dla przykładu znalazłem w okolicach Warszawy egzemplarze za 380 zł, za 400 zł. Ogólnie do wyboru, do koloru. Spójrzmy na inne miasto. Proszę bardzo, w Gdańsku 380 zł, 390 zł.
409 nawet. Więc jeśli chcecie zrobić swoim bliskim niezapomniany prezent na święta, to to jest na pewno wspaniała opcja. Pamiętajcie tylko, żeby wyczyścić ten kawałek gąbki, który przylega do twarzy. Mnóstwo ludzi się w to poci. I na koniec tej listy chciałbym dodać parę dodatkowych, honorowych wspomnień. Na pierwszy ogień idzie Beat Saber, czyli gra o zbijaniu klocków. Świetny workout, nawet bym powiedział, że lepszy niż Power Beats VR, a jeśli ktoś już ma Beat Sabera, to również polecam po prostu kupić music packi, które są stosunkowo tanie i zazwyczaj są dobrze zmapowane w przeciwieństwie do modów, które są niestety różnej jakości. Kolejnym honorowym wspomnieniem jest Boneworks. Boneworks to gra, która wyszła już jakiś czas temu, ale dalej króluje jako jedna z najlepszych gier z interakcjami gracza z fizycznym światem. Interesująca historia, ładna grafika. Ktoś, kto ma VR, prawdopodobnie już w nią grał, ale jeśli nie, to to jest świetna okazja, żeby sprezentować mu coś takiego.
I couldn't let you think you were the only one who saw it.
Na tej liście nie mogło też zabraknąć Half-Life'a Alyx. Strzelanka z niesamowitą historią, prawdopodobnie najlepsza gra na VR, jaka kiedykolwiek wyszła. I tutaj ostrzeżenie, jeśli macie jakąś grę, w którą chcielibyście zagrać i nie jest to Half-Life Alyx, zagrajcie w nią najpierw, później zagrajcie w Alyx, ponieważ Alyx psuje nam całą zabawę z grania w inne gry, bo jest za dobry. Przedostatni przedmiot na liście to płyta do biegania w VR. Są jej różne wersje, ale kosztuje krocie, więc jeśli chcecie pokazać komuś, jak bardzo, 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 bardzo go kochacie, szczególnie siebie samego, to jest jeden z najlepszych prezentów, jakie możecie kupić. Niestety nie da się tego złożyć, więc upewnijcie się, że osoba obdarowywana ma mnóstwo miejsca, żeby coś takiego sobie zamontować w domu. I ostatnią pozycją jest drukarka 3D. Jest taka prawidłowość, że osoby, które posiadają VR, często są zainteresowane technologią i taką drukarkę również chciałyby posiadać. Mimo że przedmiot nie jest całkowicie w 100% związany akurat z VR-em, jest świetną propozycją dla kogoś, kto chciałby sobie po prostu wydrukować na przykład akcesoria. Ja sam wydrukowałem sobie headstrap do headsetu, który jest dużo wygodniejszy od tych, które są w zestawie z Questami, a jeśli jakaś część się zepsuje, można ją wymienić na nową szybkim drukiem. I to już wszystkie moje propozycje. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że to nie jest za późno przed świętami i Wasze prezenty zdążą dojść na czas, a jeśli nie, no to każdy prawdopodobnie tak czy inaczej będzie w stanie poczekać te parę dni, żeby dostać coś naprawdę fajnego. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja. Jeśli Wam się podobało, zostawcie jakiś miły komentarz bądź też niemiły i widzimy się w następnych odcinkach. Elo.